Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś pokażę Wam proste przepisy na słodkości keto. Ja na keto diecie wytrzymałam niedługo. Na pewno krócej niż Łukasz z Karolem, którzy dalej są na tej diecie. I dalej będę chciała stworzyć te słodkości keto, żeby urozmaicić jakokolwiek dietę, która jest bardzo ograniczona w węgle, jest praktycznie bez węgli, a bardzo wysoko tłuszczowa. Dlatego jak byłam na keto, bardzo chciałam stworzyć jakieś desery, bo no bardzo tych węgli mi jednak brakowało. Mimo tego, że na tym keto już nie jestem, przyznam się Wam od wczoraj, <laughs> ale dalej będę te słodkości keto robiła, będę z nich korzystała z tego względu, że one są bardzo niskokaloryczne i fajne było to, że można było poznać zamienniki tych cukrów, produktów, które są bardzo wysokokaloryczne na te niskokaloryczne i można sobie stwierdzić, czy na przykład ten produkt odpowiada Ci właśnie w takim smaku, mimo tego, że troszeczkę się różni od oryginalnego, typu na przykład reese's, które no uwielbiam, to jest mój ulubiony słodycz w każdej postaci, masło orzechowe i reese's możemy odchudzić, typu zrobić właśnie Fat Bombs reese's z gorzką czekoladą i z masłem orzechowym, który jest bardzo wysokotłuszczowy, a niskowęglowodanowy. I to właśnie dzisiaj Wam pokażę. Pokażę Wam keto reese's. Będę Wam tutaj wyświetlać całą listę produktów, proporcja, więc wszystko z tego filmiku się dowiecie. I będziemy tak robić keto reese's, babkę cytrynową, która jest totalnym hitem domu ekipy, i będę robić keto naleśniki, które są totalnym moim hitem i je uwielbiam. Kupiłam dzisiaj owoce, na keto można jeść owoce typu maliny, borówki lub truskawki w niewielkiej ilości. Dzisiaj o te produkty będę też zahaczać. No i co? Bierzemy się do roboty. Najpierw zrobimy keto reese's, ponieważ przy keto reese's musimy je wkładać do zamrażarki, wykładać i robić dużo rzeczy. Najpierw zacznę od keto reese's. Do keto reese's potrzebuję dwóch misek, czyli miskę na czekoladę i na masło orzechowe. Gdy mamy dwie miski, potrzebujemy dużo łyżek. Zawsze od razu przygotowuję sobie już miseczki z łyżeczkami. Od razu przygotuję sobie może jeszcze dodatkowe miski. Chociaż wiecie co, ostatnio z Karolem udało nam się zrobić w tych miskach, więc może nie będę na razie tracić tych większych misek po to, żeby właśnie one starczyły mi na ciasto na, dla naleśników albo różne inne rzeczy, które później będę przygotować, więc spróbuję się zmieścić w takich proporcjach. Z tego względu, że ja tych reese's nie będę robić dzisiaj bardzo dużo, nie będę robić ogromnej ilości, to mniej więcej starczy nam na osiem dziesięć muffinek ten przepis. Tak mi się wydaje. Jest stołeczek mini Majka. Szczerze mówiąc, ja go chyba częściej używam. Potrzebny nam jest gorzka czekolada, masło orzechowe mamy. Ja znowu będę mieszać dwa masła orzechowe. Tym razem Karol mnie nie namówi na to. Totalnie zero masło orzechowe, z tego względu, że to masło orzechowe, które możecie kupić w sklepie, łatwo dostępne, to masło orzechowe ma bardzo dużo tłuszczy. Patrzcie na tłuszcze, żeby miało jak najwięcej tłuszczy, a jak najmniej węglowodanów. Masło orzechowe, które piszą zero, zero, odchudzone, zero cukru, bla, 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 mają mega dużo węgli i to ma najmniej. Tych łatwo dostępnych w sklepie, więc ja będę mieszać to, które prawie w ogóle nie ma węgli, z tym, które ma niewielkie ilości węgli, troszkę ma. Jeszcze z mojej tutaj części Będę potrzebowała śmietankę, bardzo proszę. I teraz tak, tutaj mam jeszcze masło i ekstrakt waniliowy. Dobra, to wszystko tutaj potrzebuję przełożyć. I czekolada. Jeżeli o czymś jeszcze sobie przypomnę, to na pewno Wam o tym wspomnę, ale jak na razie potrzebujemy do polewy, której, którą się zajmiemy jako pierwszą, czyli polewę czekoladową, która będzie spodem naszych muffinek. Ja wybrałam takie muffinki, zobaczcie, silikonowe, ponieważ bardzo łatwo jest od nich wyciągać te ciasteczka. Jest to bardzo łatwe, a w tych papierowych mi się to nie udało, bo od razu wkładacie je do zamrażalnika i no jednak ten papier przywiera, więc jeżeli macie takie silikonowe, ja szczerze Wam przyznam, że te kupiłam w Pepco za jakieś dziesięć albo piętnaście złotych. Takie są bardzo łatwo dostępne. Ja na razie tutaj odkładam i zabieram się za robienie masy czekoladowej, która jest podstawką tego ciastka reese's. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda ciastko reese's, to Wam pokażę, o ile jeszcze wszyscy domownicy mi jeszcze wszystkich nie zjedli. Poczekajcie. O, nie zjedli, zobaczcie. Jest, jest, jest. Zobaczcie, tak to będzie mniej więcej wyglądało, tylko teraz już było długo w zamrażarce. A my chcemy, żeby to ciastko było w zamrażarce jedną dobę. Tak mi się wydaje, tak jest chyba najlepsze, najbardziej optymalnie. Tak to będzie wyglądało. Nie przedłużamy, tylko zabieramy się za robienie masy czekoladowej. Potrzebujemy czekoladę dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową. Ja sobie właśnie kupiłam taką z Lindta, zobaczcie. Taką. I daję jej połowę. Widzicie? Mniej więcej połowa. Tutaj ją łamię i wkładam ją tutaj do miski. Masła potrzebujemy jedną trzecią całej kostki. Ja Wam takie, takie będę podawać proporcje, z tego względu, że tak mi jest chyba najłatwiej to wytłumaczyć. Ok, masło sobie odkładamy. Masło z czekoladą. Tą czekoladę dajemy do mikrofali na około pięćdziesiąt sekund. Teraz daję start, no i czekamy pięćdziesiąt sekund, a w tym czasie możemy sobie przygotować inne produkty, które będziemy dodawać do czekolady, czyli śmietanka trzydziestoprocentowa. trzydziestoprocentową śmietankę możecie jeść na keto. Przynajmniej ja ją jadłam. I do tego przygotowuję też mus, który znalazłam w Lidlu. Serio, on jest przekozakiem. To jest taki olej kokosowy, ale on jest trochę jak taki mus. Olej kokosowy pierwszego tłoczenia, tłoczony na zimno. Jest totalnym kozakiem. I będę dodawać też trochę ksylitolu. Możecie dodać erytrytol, możecie dodać stewię. Ja tym razem w sklepie dorwałam ksylitol. Ostatnio używałam erytrytolu, ale w sumie to nie jest jakaś duża różnica. Jedyny minus tego ksylitolu, który jest w krysztale, jest taki, że potem w tym, tej czekoladzie czuć, jeżeli dobrze się nie roztopi ten cukier, grudki, wiecie. Ale zaraz temu zaradzimy, ponieważ Łuki kupił stewię, która jest w płynie. I zobaczcie, taki mam teraz tą czekoladę, która się już troszeczkę nam właśnie roztapia powoli w tym masełku, dlatego będzie miała super aromat. I zobaczcie, bardzo łatwo się już ta czekolada daje wymieszać. Ja jej na razie tak nie będę do końca rozmieszać. Daję znowu na oko. Tej całej śmietance jest dwieście gram, czyli daję sto gram śmietanki trzydziestoprocentowej. Daję mniej więcej z połowę troszkę. Teraz daję kilka kropel stevii. Musicie sobie patrzeć według uznania, bo wiadomo, że ten przepis możecie zrobić też na przykład z czekoladą mleczną. Na pewno to będzie o wiele lepsze i pyszniejsze, ale ketowcy, czyli ludzie na diecie, na diecie keto, sobie już tak nie mogą pozwolić. Ale stewię w płynie możecie dawać ile chcecie. Dajemy, żeby było troszkę słodsze. I do tego sobie wsypię troszeczkę ksylitolu. Na oko daję na przykład, że jedną trzecią łyżeczki.
Y, używasz ksylitolu czy stevii?
To i to.
Ksylitol nie jest obojętny.
Czemu?
Cukier brzozowy.
I nie może być?
Nie jest keto.
Ksylitol nie jest keto?
Widzicie, Łuki mnie szybko poprawił, bardzo dobrze, że to zrobił, bo dzisiaj pierwszy raz kupiłam ksylitol, cały czas używam erytrytolu, to nie mogę go użyć do tego przepisu z tego względu, że on na diecie keto jest niedozwolony, bo to cukier brzozowy. Więc szybko się poprawiłam i usunęłam ten ksylitol jak najszybciej z tego przepisu. Oczywiście, jeżeli nie jesteście na diecie keto, to jest bardzo dobry zamiennik cukru z tego względu, że on ma czterdzieści procent mniej kalorii niż normalny cukier. Użyliśmy kilka kropli stevii. W takim razie nie będziemy słodzić ksylitolem jeszcze bardziej, to sobie zobaczymy, jaka ta początkowa masa wyjdzie, zobaczymy. Teraz mieszamy na gładką masę, żeby wyszła czekoladowa. A w międzyczasie my możemy dodać stewię. My mamy akurat stewię w płynie, więc ja używam takiej, ale możecie użyć też erytrytolu lub właśnie stewię w proszku. Takiej też możecie użyć. Ja dlatego używam ją w płynie, z tego względu, że ostatnio jak zrobiłam właśnie taką w formie kryształu z, taką, z takim właśnie erytrytolem, to po prostu potem czułam, że do końca się to jeszcze nie roztopiło, więc dodam kilka kropel tej, tej stevii, a Wy według uznania tego erytrytolu, z tego względu, że możecie sobie popróbować, czy ta czekolada jest dla Was wystarczająco słodka, no i posłodźcie sobie ją według uznania. Jejku, jak to pachnie taką czekoladką, miam, miam, miam. Ja sobie dodam troszeczkę, ale tylko tak ociupinkę tego oleju i do tego dodam sobie troszeczkę ekstraktu waniliowego. Dobra, dosłownie ociupinkę, wiecie, tak żeby był tylko taki posmak troszeczkę tej wanilii z kokosem, to taki totalny sztos. I teraz do tego dolewam śmietankę. Ja mam teraz śmietankę, która ma dwieście gram. Ja dodaję po prostu pół tej śmietanki, nawet nie, taką jedną trzecią śmietanki, zobaczcie. I będę wlewać ją i automatycznie zobaczę, jak mi się ta masa będzie tutaj równocześnie mieszać, gdy widzę, ile jeszcze muszę ją dodać. Ta masa musi być gładka, musi być jednego koloru, nie mogą być takie grudki właśnie białe po tej śmietance, musicie ją na gładką masę rozmieszać. Dobra, wydaje mi się, że wystarczy tyle tej śmietanki. Użyłam jednej trzeciej śmietanki. O, teraz ta czekolada wygląda trochę jak mleczna. Najfajniejsze w tym przepisie jest to, że jest serio super szybki i jest bardzo łatwy. Bo zobaczcie, macie po prostu nic, nie musicie, nawet nie musicie używać miksera do tego przepisu. Po prostu potrzebujecie łyżki. I nie mówię tu o mikserze, czyli Mikołaja, który mieszka z nami, tylko o mikserze kuchennym. Zobaczcie, i teraz ta masa wygląda prawie jak masa z mlecznej czekolady, ale czuję, że jest jeszcze za gorzkie, muszę dodać trochę stevii. Masa czekoladowa jest już gotowa. Ja zrobię teraz tak, że przed zrobieniem masy orzechowej od razu już uzupełnię sobie foremki, żeby później szybciej mi się zrobiły w zamrażalniku. Ponieważ jeżeli nalejemy do foremek, dajemy tą czekoladę na około dziesięć piętnaście minut do zamrażarki, żeby łatwiej nam później było tą masę orzechową rozprowadzać na tej dolnej części babeczki, czyli tego naszego reese's. Mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście babeczek. Dajemy tą czekoladę. Zobaczcie tutaj. Dajemy ją na spód, troszeczkę ją obmaczamy po bokach, ok.
I odkładamy. Tak z wszystkimi babeczkami. Bardzo lejąca nam wyszła ta czekolada. Zawsze mi wychodziła rzadsza, ale to chyba właśnie przez to, że była bardziej gorzka. Ja teraz dałam troszkę tej śmietanki i jestem ciekawa, jak one wyjdą. Wcale nie muszą wyjść takie super gorzkie. Zobaczymy, a ta konsystencja faktycznie i tak, wiecie, to wszystko zamarznie w tym zamrażalniku, więc to jest bez znaczenia, czy, czy rzadsze, czy gęstsze, dokładnie. Ważne, żeby było też trochę po bokach, z tego względu, że jak później tą muffinkę sobie z tej silikonowej muffinki wyciągniecie, to będzie wyglądała jak takie prawdziwe reese's, czyli że będzie miało jeszcze w bokach czekoladę. Nie jest ważne, żeby dać dużo tej czekolady na spód, z tego względu, że musi ona wystarczyć jeszcze, żeby uzupełnić górę. Dlatego ja tej czekolady na spód nie daję wcale tak dużo, daję po prostu tak optymalnie, żeby zapełniło nam cały spód, ale później będę dodawać więcej czekolady, jeżeli już zobaczę, ile będę miała tej masy orzechowej. Te muffinki dajemy do zamrażarki. Na razie masę czekoladową sobie odkładamy i zajmujemy się teraz masą orzechową. Potrzebujemy. Kto tak kładzie, jak robi sobie kanapkę chleba, daje znać i pisze w komentarzu. Ja tak zawsze kładam, jak robiłam sobie kanapkę z masą i na przykład z szynką, zawsze tak kładam nóż, bo a nóż sobie zrobię jeszcze jedną kanapkę. Typowe lifehacki studentów. Biorę sobie masło orzechowe i powiem Wam po prostu, ile wzięłam łyżek, z tego względu, że nie będę liczyć tych wszystkich gramów. Biorę sobie takie, zobaczcie, taką łyżkę masła orzechowego. Może jeszcze jedną. Mamy dwie łyżki masła orzechowego, takiego typowo niskowęglowodanowego, którym jest praktycznie sam tłuszcz. I do tego biorę sobie masło orzechowe, to typowe, sklepowe, łatwo dostępne, które o wiele pachnie i smakuje o wiele słodsze niż to normalne, takie typowe dietetyczne masło. I biorę sobie też taką porządną łychę. Do tego masła orzechowego dodaję ekstrakt waniliowy, odrobinę. Dodaję stewię. Dodam też troszkę stevii. Zaczynam to wszystko mieszać i potem znowu dodamy sobie trochę śmietanki, która została nam z wcześniejszego razu, z masy czekoladowej. I zobaczcie, ona jest taka bardzo klejąca się, a teraz jak dodamy troszeczkę śmietanki, ta śmietanka sama w sobie jest słodka, bo z niej można zrobić na przykład bitą śmietanę. Ta masa ma już o wiele lepszą konsystencję, zobaczcie, z tą śmietanką. Robi się taka trochę klejąca, ale jednak jest już jej więcej i tak się chce łatwo rozprowadzać. Zobaczcie, a wcześniej się tak mega kleiła. Dodaję jeszcze jej troszkę. Ok, i zobaczcie, ile mi jeszcze śmietanki zostało. Ja na cały ten przepis, na całe te babeczki wykorzystałam dwie trzecie całej tej śmietanki. I teraz to masło orzechowe ma o wiele lepszą konsystencję. Zobaczcie, będzie nam się fajnie rozprowadzało na tej czekoladzie. Ale uważam, że jest za mało cukru. I taką orzechową masę zostawiamy na około pięć minut. Akurat babeczki nam dojdą w piekarniku, także zostawiamy to, sprzątamy i bierzemy się za kolejny przepis. I tym przepisem będzie przepis na babkę cytrynową keto. Już nastawiam sobie piekarnik. Piekarnik nastawiam na sto osiemdziesiąt stopni i co? I biorę się za babkę. Także teraz bierzemy tą miskę i lecimy. Potrzebujemy miski, szklanki Mąka migdałowa, cztery jajka, mój różowy mikser, który był pierwszym moim zakupem must have'em do mojego mieszkania. <laughs> Bo ja uwielbiam piec, naprawdę. Jak piekę czy cokolwiek robię w kuchni, mam reklamówkę, której w ogóle już nie będę używać i mam tutaj ją po prostu na odpadki blisko, żeby cały czas nie chodzić do kosza. Rozbijamy sobie cztery jajka, szklankę stevii. Ja daję zawsze mniej niż powinno, czyli daję tyle, jedną trzecią szklanki tutaj do jajek. Do tego daję kilka kropel jeszcze tej stevii, żeby była w płynie. Do tego odmierzam szklankę mąki migdałowej. Ja zawsze dodaję odrobinę mąki kokosowej. I zobaczcie, moja szklanka z mąką prezentuje się następująco. Tyle mąki migdałowej i tyle mąki kokosowej. Przygotowałam sobie wszystkie rzeczy. Teraz wnoszę je tutaj i zaczynamy miksować. Ok. Mamy jajka z cukrem. Teraz dodajemy troszeczkę ekstraktu cytrynowego. Zobaczcie. Będziemy dorzucać mascarpone. Ja daję połowę, bo to jest mniej więcej tyle, ile idzie do przepisu. Opakowanie ma dwieście pięćdziesiąt gram, ja daję połowę opakowania. Wrzucamy tutaj. Ok. I do tego dorzucam mąkę. I teraz mieszamy to wszystko na gładką masę. Dodajemy skórkę z cytryny. Jak mam tarkę, jak mam umytą cytrynę, to potrzebny nam jeszcze talerz i wszystko gotowe. Zobaczcie, teraz potrzebujemy na tych małych oczkach zetrzeć skórkę z cytryny. Ona zacznie tak mega, mega ładnie pachnieć. Teraz tą skórkę wrzucamy do środka. Oprócz tej skórki będzie nam potrzebny jeszcze sok z cytryny, proszek do pieczenia i cukier waniliowy, który Łukasz znalazł, cukier waniliowy keto. Wyciskamy sok z cytryny. Mamy gotowy sok z cytryny, to też również ląduje nam, zobaczcie tutaj, do środka. I teraz tutaj w tym samym naczyniu będę roztapiać w mikrofalówce masło. Masła potrzebujemy jedną czwartą kostki. Dajemy ją do mikrofalówki. Jedną łyżeczkę cukru waniliowego. Jedną łyżeczkę proszku do pieczenia lub sody oczyszczonej. Ja mam sodę oczyszczoną, zobaczcie. O, ale bulgocze. I teraz jeszcze musimy sobie troszeczkę zamieszać spód.
Masa na babkę cytrynową gotowa. Jak mamy gotową masę, to teraz bierzemy sobie tak proszek do pieczenia i brytwankę. Ja mam tutaj swoją brytwankę. Zdradzę Wam sekret, żeby fajnie Wam się włożył papier do pieczenia. Przed tym jak włożę, ją, włożę papier do brytwanki, odmierzam na brytwance. Zobaczcie, w drugą stronę po prostu brytwanki. Tak sobie odmierzam. I potem ona, zobaczcie, już się troszeczkę uformowała. I teraz wkładamy tą z tej strony. Jak mamy gotową brytwankę z papierem do pieczenia, żeby właśnie nam ta babka nie przywarła, jeżeli nie macie papieru do pieczenia, to użyjcie troszeczkę masła, rozsmarujcie masłem brytwankę. Dobra, dajemy masę do środka. Tak prezentuje się moja babka cytrynowa przed włożeniem do piekarnika. I teraz nasze ciasto cytrynowe ląduje w piekarniku na około pięćdziesiąt minut. I teraz biorę się za dokończanie pierwszego przepisu, czyli keto reese's. Ok, teraz jak ciasto cytrynowe jest w piekarniku, to ja biorę się za keto reese's, czyli ciąg dalszy pierwszego przepisu. O, super się już schłodziły, zobaczcie, już ta masa czekoladowa jest zastygnięta. I teraz do nich będę dawała masę orzechową. I teraz patrzcie, dajemy jedną łyżeczkę masła orzechowego do muffinki i rozprowadzamy ją na czekoladzie, tak żeby była we wszystkich rogach. Dobra, zobaczcie, wszystkie muffinki są już z masą orzechową, więc teraz lecimy z czekoladą. Tą masę czekoladową się superancko teraz rozprowadza po orzechowej. A gdybyśmy mieli dawać na odwrót, czyli mielibyśmy po czekoladowej smarować orzechową, to gwarantuję Wam, że na pewno by się wymieszały. I nie byłoby to takie łatwe, dlatego na początek dajemy masę czekoladową do schłodzenia. Gotowe! Zobaczcie, wszystkie są z czekoladą i teraz dajemy je do schłodzenia na minimum dwie godziny. Po dwóch godzinach już są fajne, mają taką super konsystencję, ale ja najbardziej je lubię, jak są takie zmrożone przez całą noc i takie są lodowe. Dobra, dajemy je do zamrażarki i teraz zajmujemy się naleśnikami. Dobra, zabieramy się za naleśniki. Do naleśników będą nam potrzebne co? Mąka. Mąkę migdałową na pół z kokosową. I lecimy po kolei. Potrzebujemy tak, trzy jajka. Potrzebujemy masło, dajemy do mikrofalówki, jak wcześniej. Łuki akurat jak wróci ze swoją koleżanką, to akurat spróbują tych dań. Prawda, Łuki?
Moja dziewczyna jest.
Oficjalnie mam clickbaitowy tytuł! Gotujemy z dziewczyną wujka Łukasza. Żartuję, Łuki. Ale wujek Łuki się zakochał. Zakochał się. Dobrze, dajemy tak. Jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, jedną łyżeczkę cukru waniliowego, troszeczkę śmietanki trzydziestosześcioprocentową. To jest najwie-, najwyższa procentowa, jaką znalazłam w sklepie. Dwie łyżki. I teraz dajemy jeszcze dwie łyżki mascarpone. Do tego dajemy troszkę cynamonu. Według uznania, jak nie lubicie cynamonu, to możecie sobie całkowicie pominąć ten krok. Ja lubię akurat cynamon, więc moje naleśniczki będą cynamonowe. Dajemy szczyptę soli.
Dajemy troszkę tej śmietanki, która nam została. Mniej procentowa, ale ona jest taka, wiecie, rzadsza. Zalewamy. Ok. Potrzebujemy jeszcze ekstraktu waniliowego, masła i mąki. Ekstrakt waniliowy, zobaczcie. Zalewamy sobie masłem. I mieszamy. Dobra, i teraz damy sobie jeszcze troszeczkę tej stevii w płynie. Ale jeżeli nie macie właśnie tej stevii w płynie, to pamiętajcie, możecie według uznania do, o, dodać erytrytolu lub właśnie stevii w krysztale. I mieszamy. I ja sobie dodam troszeczkę, z tego względu, że zawsze, do, nawet do normalnych naleśników, dodawałam troszeczkę oleju lub na przykład jeżeli chcecie, to możecie dodać olej kokosowy. Ja właśnie dodam olej kokosowy. Ja używam oleju kokosowego do na przykład takiej właśnie słodkości, który jest tłoczony na zimno. Pierwszego tłoczenia, ale ładnie pachnie. Właśnie takiego, który ma zapach kokosu. I teraz nastawiamy sobie patelnię i dodajemy też troszkę o, tutaj, żeby właśnie te naleśniki nam nie przywierały. Ja mam taki swój sprzęt, pokażę Wam, do rozsmarowywania oleju. To jest takie super, zobaczcie. Możecie po całej patelni rozprowadzić ten olej kokosowy i w żadnej części tej patelni te naleśniczki Wam nie przywrą. Te naleśniki muszą być naprawdę na bardzo, bardzo, bardzo niskiej, tak jakby niskiej temperaturze. Ja mam właśnie na piątce, a jest do dziewiątki. Najlepsze jest to, że te naleśniki keto za każdym razem wychodzi inne. Za dużo mąki, widzicie? I mascarpone nie wyjdą. Musimy dodać troszeczkę więcej masła. Właśnie dodaliśmy dużo mąki, wiecie? Dużo mąki orzechowej, chyba za dużo właśnie. No, zdecydowanie, widzicie? Było za dużo mąki i to nie było takie sklejona masa. A teraz będzie już o wiele lepiej. Może faktycznie powinnam dać wcześniej więcej masła. Widzicie, teraz się już nie odkleja, tylko się trzyma w kawałku. I te naleśniki każde jest coś takiego, że trzeba je tak właśnie na patelni roz... rozpłaszczyć. No nic, no, czekamy. Do dekoracji babki cytrynowej, jak i naleśników kupiłam boróweczki. O właśnie, Marta, właśnie Marta mi wtedy zdradziła fajny patent, że lepiej się robią, o wiele lepiej, jak się je przykryje. Git. Git. W trakcie jak naleśniki mi się tutaj pieką, ja spróbuję zrobić bitą śmietanę keto. Zobaczcie, wrzucamy praktycznie całą śmietanę trzydziestosześcioprocentową. I teraz dodaję troszeczkę cukru, ale już dopiero w trakcie, dopiero w trakcie ubijania. Zobaczcie, mam tylko śmietanę i zaczynam ją miksować. Ostatni keto naleśnik, czajcie? Ostatni na samą górę. Git, to już wszystkie.
Bitą śmietaną. Truskawki. Malinki się nie chcą trzymać. Czemu malinki się nie trzymacie? Dobra, bitej śmietany wydaje mi się, że starczy. Możemy tutaj jeszcze po bokach rozłożyć truskawki. I co? Zobaczcie. Tak prezentuje się fit. Na pewno bardziej odchudzony naleśnik niż naleśniki z nutellą i z bananami. Zobaczcie, więc tak wygląda efekt końcowy moich kilkugodzinnych, nie no, półtorej godziny starań. Te reese's zrobiłam najszybciej ze wszystkich i to jest najłatwiejszy przepis. Potem, jeżeli chodzi o trudność, to chyba ta babka cytrynowa, a na samym końcu pankejki, bo do nich, jak wam mówiłam, potrzebna jest cierpliwość, dużo cierpliwości. Także jeżeli podobał wam się ten odcinek, to zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli będzie pięćdziesiąt tysięcy łap pod tym filmem, to przygotuję dla was inne keto przepisy. A jeżeli chcecie przepisy, ale nie keto, to oczywiście piszcie mi w komentarzu, a takie dla was zrobię. Nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę, właśnie o tym mówię, i subskrypcji mojego kanału, który macie tutaj. Klikajcie w ten przycisk i co? Bądźcie w TEAMSÓWKI. A teraz, kto nie może się już doczekać, żeby to spróbować? Ja już się nie mogę doczekać, ale...
Ja też nie!
<laughs> No, Łuki to cały czas podchodzi, także zaraz zobaczycie, jak może Łuki albo inni będą próbować te pyszności.
A jak się za nie zabrać? To się...
<laughs> Dawaj, krój!
O. Dobra.
Nie, ale popsułeś.
Nie no właśnie starałem się nie.
Oj tam.
Czekaj.
One się kruszą. Kruszą się, uważaj.
Kozak są. Ej, jakbyśmy to polali keto olejem?
Nie, Łuki, nie lej, nie lej, proszę.
Dawaj, no normalnie.
To żartujesz sobie. Nie. A Marta już taka nie może się doczekać, kiedy to zje. Takie, o nie, co zrobiłem?
Bez oleju było lepsze.
O.
<laughs> Co dalej?
Co chcesz?
Mm.
Wcinaj. A nie krępuję cię, jak tak stoję za tobą?
No co ty?
Stresuję, że niedobre wyszło.
Nie no, bo ja, ja to jedyne co, że mi chcesz zjeść, a tak no. No i w ogóle jaką to ma konsystencję?
No bo dopiero teraz, to się, to było w zamrażarce godzinę.
To wiele lepsze są takie, co mają godzinę, niż takie, co są długo.
Tak? Nie, czy nie lody?
No, no.
Lepsze takie. Tylko jest dopiero po upieczeniu.
Nie no, tata jest kozak.
<laughs> No, to jest moja babka jest najlepsza. Dla mnie moim zdaniem jest najlepsza babka.
Znaczy, najlepsze co jest, jak zrobisz deser i część każdego z nich. Serio, bo każde jest inne i się dopełniają, jest mega, ale smakuje tylko keto, więc węgle nie jedzcie. No serio, się to nie będzie słodkie, nie?
<laughs> Ale ja już też jestem na węglach.
Nie, to jesteś jeszcze nasza. Zatem gotujesz dla keto, tak byś była na keto, nie? No ale wiesz jak to jest, węgle podjadają skurczybyki, trąba.
<laughs>
Mm. <laughs> No już tak patrzyłam, tak mi ślinka leciała. No dobra.
Tak?
No.
Pięknie.
No fajne. <laughs> Fajne z tymi owockami. Mm. <laughs> Mhm.
Dobre?
Mi też o wiele lepiej smakuje, jak są, jak są godzinkę, dwie.
Ty? Jezus, ja muszę spróbować to jednak.
A po całej nocy jak są takie lody, to, to takie już za twarde to jest dla mnie, no.
Serio? Naprawdę? Ja myślałam właśnie, że takie będą lepsze.
Poważnie.
Czekaj, czekaj troszkę.
Dobre, nie?
Ej, lepsze! Petrula, musisz spróbować.
O nie, mój ulubiony reese's.
Ja już daję widelki.
Kurczę, chciałem spojrzeć.
To jest i tu, proszę bardzo. Ej, faktycznie. Wtedy było czuć ten cukier właśnie, o czym wam mówiłam, że był taki kryształkowy, a teraz jak jest ten w płynie, no to jest totalnym kozakiem.
Mhm. <laughs>
Musisz mnie nauczyć, naprawdę. Robię to sam.
Dobra, teraz.
Spróbuję to sam, naprawdę.
Ale mi zrobiliście reklamę superancką.
I teraz jeszcze
Nie mogę.
A jeszcze to masz!
ulubiona babka.
Chyba wszyscy słyszeli, nie?
Ojejku, to tą babkę już robiłam, no już robiłam, robiłam już ją dwa razy.
Ona jest przepyszna. To już nawet nie muszę nic mówić, po prostu ona jest najlepsza na świecie.
Serio?
<laughs> No.
No, dla mnie moim faworytem jest babka. Musicie jej koniecznie spróbować i przetestujcie ją w domu. Dobra, to już chyba tyle na dziś, więc... A resztę y, reakcji będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie. Także wbijajcie i zobaczcie reakcję chłopaków.